Co robi ktoś jako pierwsze, kiedy przestaje cię kochać? To nie zawsze są trzaśnięcia drzwiami, krzyki czy prośby o przestrzeń. W rzeczywistości to zazwyczaj coś znacznie cichszego, coś się zmienia, na początku niemal niezauważalnie i jeśli nie jesteś uważny, możesz przegapić te pierwsze sygnały, te chwile, w których ich serce zaczyna się oddalać. Słowa i rutyny pozostają takie same. Ten film nie jest o dramatach, oskarżeniach ani zgadywankach. Chodzi o jasność. Bo kiedy miłość się wypala, zostawia po sobie ślad. Miękki, subtelny ślad zmian w zachowaniu, emocjonalnego dystansu i wstrzymanego zaangażowania. Ten ślad opowiada prawdziwą historię, nawet jeśli ich usta milczą. W tym materiale przejdziemy przez pięć sygnałów, subtelnych, ale niezwykle wymownych, które często pojawiają się jako pierwsze, gdy ktoś przestaje kochać. To nie są przypadkowe domysły, to wzorce emocjonalne, które rzeczywiście pojawiają się w długoletnich związkach, małżeństwach i bliskich relacjach. Pod koniec tego filmu będziesz mieć jaśniejszy obraz sytuacji, co jest prawdziwe, co naprawdę się liczy i jaki może być twój kolejny krok. Zostań z nami do końca, bo jeden z tych znaków, ten, który najczęściej pozostaje niezauważony, może zupełnie zmienić sposób, w jaki patrzysz na swój związek. Zasługujesz na szczerość, nie tylko od innych, ale również od samego siebie. Przyjrzyjmy się więc z bliska, jak miłość, gdy zaczyna odchodzić, niemal zawsze puka w te same ciche drzwi. Pierwszy znak – utrata ciekawości. Jeden z pierwszych i najcichszych znaków, że ktoś przestaje kochać, to moment, w którym przestaje być ciekawy twojego świata. Jeszcze niedawno mogli pytać, jak poszła wizyta u lekarza, co słychać u twoich wnuków, albo jak ostatnio sypiasz. A teraz ledwo unoszą wzrok, kiedy mówisz. Nie zadają pytań uzupełniających. Nie interesują ich te małe historie, z których składa się twój dzień. Ta zmiana nie wynika tylko z rozproszenia czy nadmiaru obowiązków. To oznaka emocjonalnego odłączenia. Pozwól, że opowiem ci o Edycie i Pawle. Byli małżeństwem prawie czterdzieści lat. Edyta opowiadała Pawłowi o wszystkim, jak róże znowu zaczęły kwitnąć, co zrobił pies sąsiadów, jak jej klub książki pokłócił się o kryminał. Paweł kiedyś słuchał, śmiał się, kiwał głową, dorzucał jakiś komentarz, ale w pewnym momencie to się skończyło. Edyta zaczynała opowieść, a on ledwo podnosił wzrok z nad telewizora. Odpowiadał mruknięciem albo wcale. Edyta czuła to wcześniej, zanim potrafiła to nazwać. To ciężkie milczenie między nimi. To nie był tylko brak słów, to był brak zainteresowania. Kiedy ktoś cię kocha, pochyla się nad twoim światem. Chce cię rozumieć, nawet w tych najmniejszych rzeczach. Pamięta o twoich wizytach. Obchodzi go, co cię dziś zmartwiło. Kiedy to zaangażowanie znika, zaczyna się emocjonalne wycofanie i rzadko przychodzi z krzykiem. Przychodzi z ciszą. To taki rodzaj emocjonalnej nieobecności, która sprawia, że czujesz się samotny, nawet dzieląc z kimś pokój.
A prawda jest taka. Ludzie nie przestają pytać, bo jesteś nudny albo twoje historie się zmieniły. Przestają, bo przestali być emocjonalnie zaangażowani. Stajesz się tłem zamiast główną postacią ich dnia. Brzmi brutalnie, ale jeśli zaczynasz czuć, że twoje słowa nie mają już znaczenia, może czas zapytać, kiedy przestali być ciekawi mojego świata? I dlaczego nie zauważyłem tego wcześniej? Bo kiedy ktoś przestaje cię kochać, nie zawsze ci to powie, ale pokaże ci to przez to, o co już nie pyta i czego już nie chce usłyszeć. Znak drugi. Malejąca cierpliwość. Kiedy czyjaś miłość zaczyna gasnąć, cierpliwość często znika jako pierwsza. To, co kiedyś wywoływało uśmiech, co kiedyś było zbywane żartem albo poprawiane z czułością, nagle zaczyna irytować. Możesz opowiadać historię, którą już wcześniej opowiadałeś, albo zadać zwykłe pytanie o kalendarz czy zakupy. I spotykasz się z westchnieniem, ostrym tonem albo chłodnym spojrzeniem, które mówi: dlaczego mi zawracasz głowę? To, co kiedyś było zrozumieniem, teraz przypomina chodzenie po cienkim lodzie. Pomyśl na chwilę o kimś takim jak Helena, siedemdziesiąt sześć lat, zawsze trochę roztrzepana. Jej mąż Ryszard kiedyś żartował z tego z czułością. Pomagał jej znaleźć okulary albo przypominał po raz piąty, gdzie zostawiła telefon. To była część ich rytmu, ale potem coś się zmieniło. Nagle Ryszard zaczął się na nią denerwować. Mamrotał pod nosem, przewracał oczami. Kiedy poprosiła o pomoc przy logowaniu do bankowości internetowej, po prostu powiedział: musisz sobie to sama ogarnąć. Helena nie zapomniała tego momentu. Nie dlatego, że był dramatyczny, ale dlatego, że był tak różny od tego, jak się zachowywał kiedyś. Kiedy ktoś jest zakochany, okazuje łaskę. Zna twoje dziwactwa, nawyki, słabe strony i łagodnie je rozumie. Ale kiedy miłość słabnie, nawet najmniejsze prośby zaczynają wydawać się dla nich żądaniami. Zmiana jest subtelna, ale potężna. Tam, gdzie kiedyś było zrozumienie, teraz pojawia się opór. I to nie chodzi o to, co zrobiłeś źle. Chodzi o to, jak zaczynają się emocjonalnie wycofywać. Cierpliwość jest często pierwszą nicią, która pęka. Zaczynasz się zastanawiać, czy jestem za bardzo potrzebujący, czy proszę o za dużo. Ale prawda jest taka, że to nie chodzi o to, żeby potrzebować mniej. Chodzi o to, jak zmieniła się ich gotowość do zaangażowania się w twoje życie. Już nie inwestują emocjonalnie i to widać w tonie ich głosu, w sposobie, w jaki przerywają ci, w tych przewracających oczach. Zauważasz nawet to ciężkie milczenie, które następuje po zupełnie normalnym pytaniu. Nie ignoruj tej zmiany. To nie tylko złośliwość czy stres. To może być znak, że ich serce już nie jest tam, gdzie kiedyś. A jeśli czujesz się ciągle jak zawalidroga, zamiast jak partner, to coś, czego zasługujesz, by być świadomym. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za cenne, napisz poniżej numer dwa, żeby dać znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam zasubskrybować i włączyć dzwonek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie wartościowych treści, które informują i inspirują. Teraz przejdźmy dalej.
Znak trzeci. Brak wspólnego czasu. Kiedy miłość zaczyna znikać, czas zaczyna znikać razem z nią. Nie chodzi tu o godziny czy dni w kalendarzu, ale o ten czas, który czujesz, że jest dzielony, pełny sensu i wybrany. Zauważysz, że przestają planować z tobą. Nie dlatego, że są zajęci, ale dlatego, że nie chcą. Kiedyś siedzieli obok ciebie podczas twoich ulubionych programów telewizyjnych lub dołączali do ciebie na werandzie wieczorem. Teraz spędzają czas w innych pokojach. Częściej wychodzą z domu, nie pytając, czy chciałbyś do nich dołączyć. I kiedy już zostają, ich ciało jest tam, ale uwaga nie. Pomyśl o kimś takim jak Marek, sześćdziesięciolatek mężczyzna, który uwielbiał swoje poranne rytuały z żoną Lindą. Przez lata wspólnie popijali kawę przy stole w kuchni, rozmawiali o pogodzie, wiadomościach lub po prostu siedzieli w ciszy. Nieważne było, co mówili, liczyło się bycie tam razem. Ale powoli coś się zmieniło. Linda zaczęła wstawać wcześniej i wychodziła na długie spacery sama. Kawa już była gotowa, stół pusty. Mówiła, że potrzebuje czasu dla siebie. Marek rozumiał, dopóki nie zaczęło się to powtarzać. Dzień po dniu zaczął czuć się jak gość we własnym małżeństwie. Kiedy ktoś cię kocha, wyznacza czas, bo czas to forma miłości. Ale kiedy ta miłość słabnie, słabnie także ich chęć, by być blisko. I często nie będą tego wyjaśniać. Będą mówić, że są zmęczeni, że mają sprawy do załatwienia, albo nie powiedzą nic. Ale prawda jest taka, że ludzie poświęcają czas temu, na czym im zależy. A jeśli wciąż znajdujesz się samotnie, nawet gdy są w tym samym domu, to może nie być przypadek. Przestają zapraszać cię do robienia drobnych rzeczy. Nie pytają, jak wygląda twój dzień. Zaczynają mówić: idź, ja tu zostanę. A z każdą cichą decyzją odległość rośnie. Nie potrzeba wielkiej kłótni ani dramatycznego ogłoszenia. Wystarczy wystarczająco dużo poranków spędzonych osobno, wystarczająco dużo kolacji, podczas których jesz sam, wystarczająco dużo nocy, kiedy zasypiają z odwróconymi plecami. Jeśli czujesz się porzucony w relacji, która kiedyś wydawała się wspólna, nie ignoruj tego uczucia, ponieważ kiedy ktoś cię przestaje kochać, czas, który ci poświęca, nie jest zredukowany, jest usunięty. I ta cisza mówi głośniej niż jakiekolwiek słowa. Znak czwarty. Wstrzymywanie emocji. Nadchodzi moment, często w cichym milczeniu, kiedy ktoś przestaje wpuszczać cię do swojego świata, nie tylko do swojego dnia, ale do swojego wewnętrznego świata. Kiedyś słyszałeś o ich troskach, nadziejach, przemyśleniach o życiu, pracy czy rodzinie, ale teraz czujesz, jakby nosili maskę. Odpowiadają powierzchownymi komentarzami, mówią rzeczy takie jak w porządku albo nie martw się tym. Ale czujesz, że coś jest inaczej. Coś jest trzymane za zamkniętymi drzwiami, a najbardziej niepokojące jest to, że już nie czujesz, że jest bezpieczne miejsce, w którym mogą ci zaufać. Pomyśl o kimś takim jak Maria, siedemdziesiąt jeden lat kobieta. Jej partner Sławek zawsze był otwarty wobec niej. Skarżył się po długiej rozmowie z bratem, mówił o swoich lękach przed nadchodzącą operacją kolana. Nazywał ją nawet swoją najlepszą przyjaciółką. Ale w ciągu ostatniego roku coś się zmieniło, kiedy zmarł jego kuzyn. Maria dowiedziała się dopiero tydzień później, kiedy zapytała dlaczego.
Nie powiedział jej tego wcześniej, po prostu odpowiedział: nie chciałem cię obarczać. Ale wiedziała, że to nie była prawda. Łatwiej było mu ponieść to samemu, niż zaprosić ją do swojego świata. Ta zmiana nie następuje z dnia na dzień, ale kiedy ktoś przestaje cię kochać, zaczyna zamykać emocjonalne drzwi. Wciąż rozmawiają, tak, ale nie o tym, co naprawdę ma znaczenie, nie o tym, co jest prawdziwe. Zaczynasz czuć się jak współlokator, a nie jak partner. Ważne decyzje zapadają bez ciebie. Myśli, które kiedyś dzieliliście podczas kolacji, teraz cicho siedzą w ich głowie, a ty nawet nie wiesz, co ci brakuje, dopóki nie poczujesz, jak rośnie dystans. Ludzie nie przestają po prostu rozmawiać, przestają ufać ci z prawdą, a to boli bardziej niż milczenie, ponieważ oznacza, że już nie widzą cię jako osobę, do której mogą się zwrócić, gdy życie staje się trudne lub niepewne. Mogą nadal być uprzejmi, nadal zmywać naczynia, nadal siedzieć obok ciebie w kościele, ale ciepło zniknęło, bliskość zniknęła. A kiedy próbujesz sięgnąć po to, kiedy pytasz, co się stało, lub próbujesz się połączyć, oni się cofają. Nie zawsze z gniewem, ale z unikiem. Mówią, jestem po prostu zmęczony, albo nie zrozumiesz. Ale tak naprawdę mówią, już odwróciłem się do środka, już zacząłem się odłączać. Jeśli nadal oglądasz to wideo i uważasz, że te wskazówki są cenne, napisz numer cztery w komentarzach, aby dać mi znać, że jesteś tutaj, a jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowy content, który informuje i inspiruje. Teraz przejdźmy dalej. Znak piąty. Fizyczne wycofanie. Kiedy emocjonalna bliskość zaczyna zanikać, ciało często podąża za tym. Zauważysz mniej przytulasów, mniej kontaktu wzrokowego, brak długotrwałych dotyków na ramieniu czy pocałunków czoło bez powodu. Nawet siedzenie razem na kanapie zaczyna wyglądać jak dwie osoby dzielące przestrzeń, a nie bliskość. Dla wielu par fizyczna bliskość jest miejscem, w którym niewypowiedziana miłość wciąż jest żywa. Kiedy to zniknie, nie tylko czujesz się samotny. To tak, jakby miłość fizycznie się wycofała. Pomyśl o Zbyszku i Ali, którzy byli małżeństwem przez czterdzieści pięć lat. Przez większość swojego życia byli naturalnie czułymi osobami. Trzymali się za ręce podczas spacerów, pocierali sobie ramiona po długim dniu. Zbyszek zawsze przyciągał. Ale do szybkiego pocałunku przed snem, ale po jego przejściu na emeryturę coś się zmieniło. Stał się cichszy, bardziej odległy. Odwracał się plecami w łóżku. Zrzucał jej dłoń, kiedy próbowała ją położyć na jego kolanie podczas oglądania telewizji. Przestał inicjować jakiekolwiek dotyki, a stopniowo Alice przestała sięgać również.
Nie dlatego, że przestała go kochać, ale dlatego, że nie wiedziała, gdzie teraz stoi. Dotyk fizyczny to rodzaj języka. Mówi: jestem tu, zależy mi, nadal cię wybieram. A kiedy ktoś przestaje cię kochać, przestaje mówić tym językiem. Unika tego, odciąga się, przestaje sięgać po twoją rękę. W miejscach publicznych lekko się wzdryga. Kiedy pochylasz się po pocałunek, to subtelne, ale wbija się głęboko. A im dłużej to trwa, tym trudniej jest zbudować tę przepaść. To nie chodzi o pasję czy romans. Nie zawsze. Chodzi o obecność, poczucie bezpieczeństwa, wrażenie, że nawet w milczeniu nadal jesteś ważny. Kiedy to zniknie, łatwo zacząć wątpić w wszystko, zastanawiać się, czy zrobiłeś coś źle, ale często to nie chodzi o to, co zrobiłeś. Chodzi o to, jak oni się czują i jak przestali czuć się emocjonalnie lub fizycznie przyciągani do ciebie. Jeśli zauważyłeś, że ciepło znika z pokoju, kiedy wchodzą, albo jeśli twoje przytulanie zaczyna przypominać uprzejme gesty, a nie prawdziwą więź, może nadszedł czas, aby skonfrontować się z tym, co już nie jest wypowiadane. Bo kiedy ktoś przestaje cię kochać, ciało to wie i zaczyna pokazywać to krok po kroku. Końcowe przemyślenia. Teraz, kiedy usłyszałeś te pięć znaków, poświęć chwilę na refleksję. Może jeden z nich wyróżnił się bardziej, może wszystkie. Ważne jest, aby nie tylko rozpoznać te znaki, ale także zrozumieć, co one oznaczają dla ciebie. Bo kiedy miłość zaczyna wygasać, często czujemy to w naszym wnętrzu, zanim zobaczymy to w słowach czy czynach. A jednak wciąż wątpimy w siebie, minimalizujemy to, mówimy sobie, żeby nie przesadzać. Ale prawda jest taka, że emocjonalna odległość zawsze zostawia ślady w postaci ciszy, unikania i kurczącego się poczucia bycia znanym. Jeśli poczułeś tę zmianę, jeśli zastanawiasz się, czy to, co przeżywasz, jest prawdziwe, to prawdopodobnie tak jest i nie wyobrażasz sobie tego. Czujesz różnicę między byciem wybranym a byciem tolerowanym. To nie jest coś, czego należy ignorować. To coś, co należy zbadać z uczciwością, odwagą i współczuciem zarówno dla siebie, jak i dla relacji. Nic z tego nie oznacza, że cała miłość odeszła lub że nie da się naprawić rzeczy. Ale pierwszy krok zawsze polega na jasnym spojrzeniu, bo kiedy rozpoznasz wzorce, przestaniesz obwiniać siebie. Przestaniesz nosić ciężar jednostronnej więzi i zaczniesz zadawać właściwe pytania. Czy czuję się emocjonalnie bezpieczny w tym miejscu? Czy traktuje się mnie z troską? Czy wciąż czuję, że się liczę? Pamiętaj, twoje wewnętrzne poczucie spokoju jest tak samo ważne jak komfort innych. I chociaż może boleć przyznać, że miłość kogoś zanika, to znacznie bardziej bolesne jest udawanie, że tak nie jest. Zasługujesz na prawdziwą miłość, taką, która się pojawia, angażuje, pozostaje ciekawa i wybiera cię dzień po dniu. Dziękujemy, że dołączyłeś do nas dzisiaj. Chcielibyśmy usłyszeć od ciebie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, którą się dzisiaj nauczyłeś i jak zamierzasz ją wykorzystać w swoim życiu. Twoje przemyślenia są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich podzielić. Czytanie waszych komentarzy daje nam ogromną motywację i zachętę.
Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, polub, subskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu, który ma na celu informowanie i inspirowanie Ciebie. Dzięki za oglądanie i nie możemy się doczekać, by zobaczyć Cię w następnym wideo.